Czarek i czekolada. Panicz Czarek to wybitny biegacz, co jadł tylko czekoladę. Raz w czasie uczty od Czesława Czapli dostał taką radę. Czarku, nie jedz tyle słodyczy, bo wylądujesz na dentystycznej pryczy. Każdy czytelnik, co czyta czasopisma, dobrze wie, że słodyczom trzeba mówić stanowcze nie. Szedł szop szosą. Szedł szop szosą. Całkiem na boso. Bo szopy, myszy, szynszyle i muszki do butów nie wkładają swojej nóżki. Gdzie dzwoni dzwon? Dzyń, dzyń, dzyń. Dzwoni dzwon. Tam, gdzie dzwonnik i dzwonnica, tam mój dom. A ty swoim miastem się pochwalisz? Czy to Radzyń, Goniądz, Kłodzk, a może Kalisz? Strzępiel pisarz. Nad brzegiem rzeki strzępiel pisarz pływa sam. Marzy, że jest w towarzystwie pięknych dam, którym daje wrzosy, rzepaki, rzeżuchę i wierzby pączki. A one strzępiela trzymają za rączki. Ale strzępiel pisarz, jak dobrze wiesz, to tylko ryba, więc tak sobie nad brzegiem rzeki pływa i gdyba. Mucha bambucha. W Chełmnie, w chwiejnej chatce pewnego chłopaka, co chodził w kożuchu, fartuchu i bez jednego chodaka, mieszkała mucha. Mucha bambucha. Nie była chuda, a pulchna raczej i dość mała. W swym charakterze wielka chwalipięta i trochę zuchwała. Ale hola hola, co w chwiejnej chatce robiła mucha? Zwłaszcza w lato, gdy nie zdarza się zawierucha i plucha. Otóż mucha bambucha na chlebie czyhając cichutko bzyczała. Ubierz drugiego chodaka, chłopcze, pilniutko! Dźwięczny dźwig. Dźwig dźwięczne dźwięki wydaje, a praca jego dźwigni nigdy nie ustaje. Podniesie wszystko. Nieważne, czy to wielka łódź, czy mały śledź. To jest prawdziwy siłacz. Ja też taką siłę chciałbym mieć.
Dżdżownica w dżdżysty dzień. W dżdżysty dzień, marząc o dżinsach, dżdżownica po dżungli pełzała. Gdy nagle, całkiem znienacka, dżina w magicznym dżipie spotkała. O co prosić? Dżinsy czy drożdżówka? Och, to jest teraz ciężka łamigłówka. Wzdychała, stękała. Oj, długo nasza dżdżownica się namyślała. W końcu dżipa potarła i na dżem dżemowy superowocowy się zdecydowała. I już dzieci wierszyk ten skończyć musimy, bo nic mądrego się z niego nie nauczymy. Prawda jest taka, że dżin nie ma dżipa magicznego, a dżdżownica nie je dżemu, nawet najbardziej smacznego.